Spotykamy się tutaj na otwarciu naszej nowej siedziby Oddziału Południe firmy Palisander w Siemianowicach Śląskich. Firma Palisander zajmuje się kompleksową obsługą budów, systemy szalunkowe. Mamy przyjemność gościć dzisiaj tutaj naszych klientów obecnych, mamy nadzieję przyszłych, naszych partnerów biznesowych, a także zarząd firmy, właścicieli oraz wszystkich współpracowników. Otwarcie uroczyste, wielkie wydarzenie dla firmy Palisander, dla Oddziału Południe. Nowa siedziba zlokalizowana, tak jak powiedziałem, w Siemianowicach Śląskich, natomiast dająca nam bardzo duże możliwości wydajnościowe, serwisowe, naprawcze. Także chcemy się tym dzisiaj pochwalić, bo cały zespół włożył ogromną pracę w wybudowanie tej jednostki. Także rozwój to jest to, co jest dla nas bardzo ważne, no a ta siedziba daje nam takie możliwości.
I cóż, obyście Państwo dawali nam szansę na nowe pomysły i nową kreatywność. Życzę miłego wieczoru. Dziękuję jeszcze raz za przybycie i samych sukcesów dla Państwa, bo wtedy nam coś też może skapnie. Wszystkiego dobrego. No to co? Otwieramy.